Trzy razy na nie, czyli trzy powody, dlaczego nie zagłosuję na Szymona Hołownię w nadchodzących wyborach prezydenckich. Powód numer 1 to jest brak wiarygodności. Szymon Hołownia czasami ma dobre pomysły i nawet błyskotliwe wypowiedzi, ale co z tego, skoro jego działalność polityczna opiera się w tym momencie na byciu przystawką Donalda Tuska. Szymon Hołownia w wyborach w 2020 roku, w których kandydował na urząd prezydenta, tak samo w roku 2023 w wyborach parlamentarnych, deklarował nową jakość, rozbicie duopolu PO-PiS-u, a stał się tak naprawdę takim łącznikiem, umożliwieniem Donaldowi Tuskowi pełnienia władzy całkowitej. Miał swoim wyborcom zagwarantować nową jakość, zagwarantował pełnię władzy Tuskowi. Jest to o tyle dziwne, że sam marszałek Hołownia zdaje się być zawiedziony swoją dotychczasową działalnością polityczną i wizerunkowo odcina się od obecnej koalicji rządzącej, przybierając opozycyjny ton. Powód numer 2 to kompromis ponad wszystko. Do tej pory nie wiadomo, jakie stanowisko Szymon Hołownia ma w stosunku do aborcji czy przyjmowania do Polski imigrantów. Mówi, że najlepiej wszystko załatwić w drodze referendum, ale jak do tej pory nie udało się mu zorganizować ani jednego. Podobnie ma się sprawa z unijnymi regulacjami. Do tej pory nie wiem, jaki stosunek ma Szymon Hołownia do Zielonego Ładu. Jego partia, raczej nazwa partii, nawiązuje do polityki klimatycznej, ale jasnego zdania tutaj nie postawił. I kropką też go nie zakończył. Mnóstwo spraw drażliwych komik pomija, zasłania się referendum albo uważa, że czasy się zmieniły. I najważniejszy powód, czyli powód numer 3, to brak sprawczości. Niestety dotychczasową działalność Szymona Hołowni można nazwać polityczną pustynią. Obniżko podwyżka składki zdrowotnej czy wakacje od ZUS-u mają tyle wspólnego z dobrowolnym ZUS-em i obniżką składki zdrowotnej, co krzesło z krzesłem elektrycznym. A to tylko jedne z niewielu sukcesów Szymona Hołowni. Nie wspominając już o tym, że spółki Skarbu Państwa miały zostać odpolitycznione, a pod nieuwagę marszałka i szefa partii Członkowie partii rozsiedli się w spółkach Skarbu Państwa, otrzymując gigantyczne pensje. O takie pensje, o których wielu Polaków mogłoby pomarzyć. Choć co prawda należy przyznać, że przed objęciem stanowiska w spółce Skarbu Państwa musieli się z partii wypisać. No więc tak jakby nie patrzeć, do kolesiostwa nie doszło. <laughs> Jest jeszcze wiele punktów programu, które mogłabym poruszyć, chociażby lekarz dzwoniący do pacjenta albo akademik za złotówkę, ale nie chcę już tutaj się za bardzo nad marszałkiem rozwodzić. W końcu to wrażliwy facet, zwłaszcza kiedy trzyma w ręce konstytucję. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, co myślą Polacy o obecnym rządzie Donalda Tuska, w którym właśnie Szymon Hołownia pełni funkcję przystawki, możecie dowiedzieć się tego tutaj.